A gdyby stworzyć platformę z najlepszych elementów z całej rodziny bagażników Spinder? Brzmi jak bajka? Niekoniecznie. Poznajcie nowy model Spinder L X dwa L E D. Ta platforma powstała tak jak kiedyś powstawał Kapitan Planeta w bajce, którą moja generacja kochała i oglądała. Pięciu przyjaciół w przypadkach skrajnych, wyjątkowych, kiedy potrzebna była silniejsza pomoc, wzywali przez połączenie swoich mocy Kapitana Planetę. Pierwszą mocą była ziemia,
Kwame z Afryki z mocą ziemi.
potem ogień,
Wheeler z Ameryki Północnej z mocą ognia.
następnie wiatr,
Linka z Europy Wschodniej z mocą wiatru.
potem woda
Gi z Azji z mocą wody.
i na samym końcu moc serca.
Mati z Ameryki Południowej z mocą serca.
I kiedy Kapitan Planeta pojawiał się, mówił tak w wersji angielskojęzycznej: By your powers combined, I am Captain Planet! I leciał w niebo.
Z połączenia tych pięciu mocy powstaje mistrz nad mistrze, Kapitan Planeta.
I tak samo w przypadku tego bagażnika. Kiedy połączyły się moce kilku modeli bagażników Spinder, na przykład lampy L E D owe z modelu T X dwa L E D, podpory z modelu S C dwa i S L trzy, mechanizm uchylny znany z innych modeli tak samo i, i te oto, y, uchwyty do ramy znane z wszystkich modeli Spinder, to dzięki temu, z połączenia tych wszystkich super elementów powstał nowy model L X dwa L, bo lekki, uchylny i z pięknymi światłami L E D owymi. Zapraszamy do testowania tego modelu. Cześć!